Cześć Wam! Dzisiaj jesteśmy w okolicach Mieroszowa. Właściwie to jest miejsce graniczące między Mieroszowem a Nowym Siodłem, bo Nowe Siodło to zdaje się zaczyna się odrobinę tutaj, zaraz będzie tablica. No w każdym razie powiedzmy, że umownie jesteśmy w Mieroszowie. A co nas tu przygnało? Otóż to, co zostało z cegielni. Ona już od, można powiedzieć, wielu dziesięcioleci stała taka opuszczona i straszyła. No i stanowiła jednak zagrożenie. No i postanowiono rozwiązać problem. To, co tutaj widzicie, to są resztki pięknego, potężnego pieca konstrukcji Hoffmana. No nic, łezka się wokół kręci. Tutaj zaraz będziecie mieli przebitki, jak ten piec wyglądał, kiedy jeszcze był w miarę cały. Miałem tą sposobność, żeby w jego wnętrzu robić filmy. Jego wnętrze było niesamowite, takie kazamaty. Tu można było kręcić teledyski, no teraz już nic nie nakręcimy. Oto kilka przebitek z wnętrza tego pieca, kiedy ja tutaj byłem. Tak możecie sobie, jak sami widzicie, ten piec naprawdę jest wyjątkowo klimatyczny. Wyobraźcie sobie, tu temperatury panowały rzędu dziewięciuset tysiąca stopni. Sami powiedzcie, czy nie wygląda to jak jakieś kazamaty w jakiejś twierdzy. Kompletnie nie przypomina to na pewno pieca. <laughs> Dla takiego laika jak ja. Oczywiście ja tutaj już byłem, gdy byłem jeszcze łebkiem, chodziło się tutaj, ale nigdy nie pod kątem urody takich starych, opuszczonych budowli. A jak widzimy, jest tego bardzo dużo. No mój błąd, że nie wziąłem latarki. Musicie mi wybaczyć. A tu mamy miejsce, gdzie doszło do obwalenia. Stare rzeczy, bo już nawet zdążyło drzewo urosnąć. Chyba że to drzewo się obwaliło razem z tym zawałem. No w każdym razie to wszystko ginie. Dlatego będąc tutaj wczoraj z psem, postanowiłem, że wezmę kamerkę i to wszystko nagram, bo, bo już niedługo tego nie będzie. Zostanie tylko kilka zdjęć. Tutaj panuje iście księżycowy krajobraz. Ciężko jest cokolwiek tutaj rozpoznać mi osobiście. To wszystko, odkąd pamiętam, było zarośnięte. Teraz mamy plac budowy, właściwie plac rozbiórkowy. Widzę, że odzyskiwane są cegły. O właśnie, cegły właśnie z cegielni, a tak dokładnie to właśnie z tego pieca. Aj tak, tutaj powstał jakiś zupełnie nowy wjazd, którego ja sobie wcześniej nie przypominam, albo on był bardzo zarośnięty. Tutaj stały takie suszarnie, gdzie takie drewniane, zadaszone, gdzie te cegły po produkcji się suszyły.
Tak to ja pamiętam z dzieciństwa. Tutaj stał taki budynek. Ja nie wiem do czego służący. Pamiętam takie koła zębate były. No nie mam pojęcia. Może ktoś z mieszkańców z Mieroszowa, który by to oglądał, to by mi przypomniał, co to był za budynek. Ja ten pamiętam budynek tylko z tego, że wieczorami jak tutaj z psem przychodziłem, to bałem się często tu przychodzić, bo stał tutaj samochód, chyba Żuka, Bonysa, butle z acetylenem i tutaj wycinanie szło pełną parą. Wiadomo, odzyskiwanie złomu. W tym miejscu gdzieś był komin. Próżno go szukać teraz na niebie. I fakt jest taki, że rzeczywiście on już coraz bardziej się pochylał i no było duże niebezpieczeństwo, że, że może się zawalić. Dlatego niestety to jest kres cegielni. Wszystko, co można było zrobić, zdjęcia, filmy, to gdzieś są. Natomiast samej cegielni już niestety nie ma. Tu za cegielnią, dokładnie na wprost, znaczy za cegielnią, za tym piecem, właściwie jego resztkami, był budynek, biurowiec, no którym, po którym już też właściwie ślad nie został, oprócz wypaletowanych cegieł, które gdzieś tam jeszcze nam posłużą na pewno do innych budów. Natomiast samego budynku też już nie ma, też już nie ma. No generalnie nic już tu nie ma. Co tu może być? Nie wiem. Co można postawić na takim miejscu dosyć atrakcyjnym? Może domki jednorodzinne. Nie wiem, jaki jest tutaj plan zagospodarowania, ale okolica jest zacna. I daję sobie głowę uciąć, że tu będą stały domki jednorodzinne. Z pięknym widokiem na górę Jatki, na szybowisko, lądowisko, jakby tego nie nazwać. No chodzi o to, że tutaj latają na lotniach, paralotniach. <clears throat> Także miejsce naprawdę jest piękne. No ale zgliszcza tego pieca no powodują, że mi się łezka wokół kręci. Ja wiem, że wszystko ma swój początek i koniec i ta cegielnia już no niestety nie miała racji bytu. No ale mimo wszystko żal, kiedy coś odchodzi i to już tak definitywnie w niepamięć. Nie wiem, czy to zobaczycie. Mamy tutaj jakieś sygnowanie. Mamy literkę D. Mamy krzyż. Nie wiem, bo powiem, że szczerze tak mi świeci nawet w ekranik tej kamerki, że ja nie jestem w stanie określić, czy wy coś widzicie. No ale jest sygnowanie, jest literka D. Tu mamy krzyż i tu również mamy krzyż. Tu jest podobnie.
Tu mamy sygnowanie podobne, pisze trzydzieści dwa. Niestety jest to nieczytelne, co jest dalej. Odkładam te cegły z powrotem, żeby potencjalny yy, ktoś, kto zarządza tą budową, nie powiedział, że jeszcze Kulawy się zajął kradzieżą cegieł. Po prostu tak dokumentuję, bo gdzieś one wcześniej czy później trafią na, na budowę. Tu jest dobrze widać, akurat ta cegła się tak fajnie nachyliła, że widzicie chyba, mam nadzieję. Na dole literka D i coś, co mi osobiście przypomina, nie wiem, świątynię? Także to są cegły, które pochodzą z tego pieca, z jego rozbiórki. Natomiast tutaj za tymi brzuskami mamy glinianki zalane wodą, dawne wyrobiska gliny. Tam jeszcze dalej w stronę tego lasu również mamy wyrobiska, skąd pozyskiwano właśnie glinę, która z tej gliny właśnie pozys- produkowano te cegły. To wszystko tylko dzisiaj jest lichym wspomnieniem. Ja nie pamiętam dokładnie, kiedy ta cegielnia została zamknięta, szczerze mówiąc, ale no na pewno gdzieś, ja myślę, lata osiemdziesiąte. Lata osiemdziesiąte, bo z tego co pamiętam, w latach dziewięćdziesiątych to już tu nic nie funkcjonowało. I przez te wszystkie, no już można powiedzieć, dziesięciolecia, ponad trzydzieści lepiej lat, to wszystko stało w takim zupełnym zapomnieniu, niszczało. Ale z tego pieca konstrukcji Hoffmana, który tu macie gdzieś na przebitkach u mnie, w którym byłem wielokrotnie i nagrywałem, no to można by coś zrobić. Sam jeszcze nie wiem co, ale no on chyba nie wymagał zbyt wielkich nakładów, żeby, żeby z niego zrobić coś fajnego. Nie wiem, strzelnicę załóżmy, bo jest długa, taką zadaszoną, no nie wiem. No na pewno taki los, czyli całkowita anihilacja, to, to, to jest chyba najgorsze rozwiązanie. Nie wiem, może to jest takie, yy, takie użalanie starego grzyba, ale, ale no serce mnie boli, kiedy coś ulega już trwale zanikowi niestety.
Ale sami powiedzcie, no coś można było, jak nie z tego komina, jak nie z tej, e, e, tutaj tego budynku, tego, tego biurowca, no wiadomo. Ale sam ten piec, no myślę, że należałoby ocalić. Kolejne cegły, które mają napisy. Kulmic, C. Kulmic. Tego na pewno nie widzicie. Tu jest też napis Kulmic. Z tą tylko różnicą, że mamy taką ramkę Kulmic. Wszędzie też pisze Kulmic, czyli... Ale mi się Kulmic kojarzy, że to jest po niemiecka nazwa jakiegoś miasta. Muszę w internecie sprawdzić. Gdybym zapomniał, to napiszcie w komentarzu. Kulmic.